Cześć ludzie! Jestem Jerry i nie mam kamery, dlatego gadam do smartfona i trzęsie mi się ręka. Znów mnie pytają, kiedy wierszy wydam tomik, bo te wiersze to się całkiem dobrze czyta. Podobno, nie wiem, ale znów tak mówiono mi, wręcz powtarzano, rozpływając się w zachwytach. Nabieram wody w usta, jak karmę w pyszczek wpycha chomik, w kieszeniach już mi pluska wodospad z mych spoconych dłoni, wyrasta w gardle kluska lub wręcz makaron tortiglioni, tymczasem głowa całkiem pusta, zupełnie nie wie, jak się bronić. Ja wiem, że czasem trafiam w gusta i wiem, że głupio talent trwonić.
A teraz rymów para szósta, w której nie będzie chodzić o nic.
W chwilach, kiedy nie piszę wierszy, zajmuję się grafiką, więc e-bookową wersję tomiku już praktycznie złożyłem. Chciałbym jednak wydrukować również 1000 egzemplarzy wersji papierowej i właśnie do tego potrzebuję waszej pomocy. Dlaczego zatytułowałem tomik Kurczak prawie cały? Jakie wiersze znajdują się w środku? Tego wszystkiego dowiecie się z opisu, który znajdziecie poniżej. Tymczasem zapraszam do wspierania mojej kampanii. Zerknijcie w nagrody i dodatki i wybierzcie coś dla siebie. A ja już teraz dziękuję wam bardzo.